No dobrze, witam Was w tym odcinku. Dzisiaj powiększyłem trochę mm, nasze mm, zbiorowisko T N T. Y, w tej chwili jest to osiem tysięcy trzysta dwadzieścia. Tak to wygląda. To wszystko jest oczywiście jeszcze schowane pod ziemią, nie? Tutaj, o. Tam. E, w tamtym miejscu. Tutaj stworzyłem taki budynek. Chciałem jakoś upiększyć to. Tak. I dzisiaj sobie to wszystko wysadzimy. Te wszystkie osiem tysięcy trzysta dwadzieścia T N T, e, zostało do, dołożone, e, do poprzedniego odcinka sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa ładunki wybuchowe. Jeszcze może pokażę, jak wygląda to w środku. No. Okej. No tu jest ciemno, to nie ma co pokazywać. Tak, tam, y, w tym miejscu, w tym tutaj miejscu jest, y, bardzo głęboko schowane wiele, y, ładunków wybuchowych i, y, tylko wydaje się, że, y, tak naprawdę nie jest tutaj, y, właśnie tyle tych ładunków wybuchowych. Tak jak mówiłem wcześniej w poprzednich odcinkach, y, że będę to kontynuował, y, i rozbudowywał, to dalej o tym myślę, że jeszcze będę ciągnął to wszystko, ale, y, na dzień dzisiejszy myślę, że wystarczy, y, bo sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa T N T położyć w jeden dzień to jest, y, długo, y, długo czasu siedzenia przed komputerem, więc już mi się nie chce. <laughs> Tak. Dobra. Wysadzimy sobie, yy, to wszystko, yy, tutaj, jak, tak jak ostatnio mie-, mieliśmy, czyli to wysadzimy, ten ładunek.
No i dobra, zaraz się widzimy. Ja sobie tylko skopiuję mapkę. Ok, mapa skopiowana, skopiowana. Yy, a więc osiem tysięcy trzysta dwadzieścia yy, ładunków T N T. Uwaga, uwaga. Poszło. Uciekam, żeby były mniejsze lagi. No. Już. Dalej. Jakieś dymki widzę przed sobą. O co chodzi? No, czekamy. Jej. Jeszcze się wysadzę? Jej. Już? Mogę się odwrócić? Chwila, bo tutaj straszne lagi są. Chwila, może wyłączę, ogarniając lagi. Yy, znaczy wyłączę nagrywanie, ogarniając lagi i wrócę, albo nie wiem. Bucha. Dobra. Co my tu mamy? Chwila, bo tutaj jeszcze widzę T N T. I lela. Dobra.
Nie, wiecie, ja, ja chyba jednak ogarnę te lagi i wrócę do was. Bo to tak nie może być. Dobra. No dobra, już jestem. E, trochę się to e, ogarnęło. Oczywiście lagi jeszcze będą, bo po takim wybuchu to jednak muszą być. No i dobra, tutaj nam się taki ładny wodospad zrobił. Tutaj. Em, zobaczymy, co tam jest. Właśnie tutaj użyłem najwięcej ładunków. Co to jest? Lawa tutaj. Aha, dobra. Tak. Bardzo mi się podoba ten wodospad. Słuchajcie. Dobra. Mm. Ale zostało? Fajnie, fajnie. No dobra. Taką dziurę właśnie zrobi yy, ładunek yy, T N T. Yy, nie, właściwie to osiem tysięcy trzysta dwadzieścia ładunków T N T. Taką masakrę zrobi. Dolfinki. No dobra. To właściwie już chyba tyle. Ym, prosiłbym o komentowanie, subskrybowanie przede wszystkim, dawanie łap-, łapek w górę i ocenianie. Cześć!